Na samym szczycie Olimpu poznajemy Kratosa, Spartanina, który jak sam twierdzi został porzucony przez bogów, przez co jego nastrój staje się trochę samobójczy, niczym Mariusz Jop.
Lala, szubienica, pestycydy, broń.
Kratos płynie przez morza i oceany i wykonuje zadania bogów. Jego najbliższym celem jest zabicie Hydry. Po drodze bije też jakichś basicowych NPC-ów, no i oczywiście skurwibąki. Pozdro dla tych, którzy oglądali zbanowany kanał Tivolta. Spotykamy więźnia, który twierdzi, że wolałby umrzeć niż zostać uratowany przez naszego protagonistę. Jest to dość wyraźna sugestia, że Kratos dokonał jakiegoś haniebnego czynu. Kolejno spotykamy załogę statku, której wieszczono przybycie Kratosa i pokonanie Hydry. Natomiast załoganci nie wiedzieli, że naszemu bohaterowi zupełnie nie zależy na ratowaniu ich życia.
Nie wkurwiaj mnie!
Potężny Spartanin przybywa wyłącznie po to, by zniszczyć potwora. Pomaga mu przy tym Posejdon, który uczy go rage'ować.
Jesteś taki tępy, czy masz wodogłowie? Masz k***a basen zamiast głowy, ty.
Jak można mieć basen zamiast głowy? Boże.
Normalnie masz k***a wodę w głowie.
Widok mordu po raz kolejny przypomina Kratosowi o jego mrocznej przeszłości i zatraca jasność umysłu. Nie pomaga mu woda i seks ani klasztor buddystów, dlatego wzywa Atenę i prosi ją, by te flashbacki ustały. Ta odpowiada dosyć wymijająco i daje Kratosowi kolejne zadanie. Okazuje się, że Zeus przestał interesować się bogami, dlatego jej brat, bóg wojny, zaczął panoszyć się po Atenach i sieje zniszczenie. Musimy ruszyć, by go powstrzymać, a w odpowiedzi na pytanie, czy po tym chore jazdy się skończą, bogini mówi coś o Kubanie i o tym, żeby dużo odpoczywał.
Leż, zobaczymy, jak będzie.
Kratosa czeka ciężkie zadanie, no bo jak niby śmiertelnik nie będący Josephem Seedem może równać się z Bogiem? Otóż nasz protagonista nie do końca jest śmiertelnikiem. Nie jest też nieśmiertelny, ale jakby stanął pod klubem, to pokonałby z 80% przeciwników. To coś jak Najman.
Co wy pierdolicie za głupoty?
Dopływamy do bram Aten, gdzie zaraz po wejściu rozprawiamy się z Minotaurem i resztą zesłanych przez Aresa bestii. Na naszej drodze staje kolejna bogini, Afrodyta, która jest wdzięczna Kratosowi, że ten przybył na pomoc. Mówi, że nasz heros nie jest wystarczająco silny, by pokonać miniony Aresa, dlatego z nieba zsyła mu Freeza. Kratos nie musi długo czekać, by go wykorzystać, bo na horyzoncie zjawia się Meduza, królowa Gorgonów. Nasz bohater ma sporą przewagę, używa ulepszonych ostrzy chaosu, podczas gdy Meduza ma w kontrakcie tylko BJJ. Kratos urywa jej głowę i zamienia wszystkich wokół w kamień. Nasz bohater w końcu spotyka swojego rywala, dotychczasowe skillsy są jednak zbyt małe, by pokonać Aresa, ale wyrocznia przepowiada Kratosowi, że ten w końcu zabije boga wojny, jednak najpierw musi odwiedzić świątynię Aten. Póki co Kratos tylko przeklina olbrzyma i sugeruje graczom, że ten dopuścił się jakiejś haniebnej rzeczy, której nigdy mu nie wybaczy. Po chwili jednak jedna z uciekających przed apokalipsą kobiet rozpoznaje Kratosa i wrzeszczy. Mamy do czynienia z dość złożoną sytuacją, bowiem jej słowa są podobnie nacechowane do tych, których użył nasz bohater w stosunku do Aresa. Kobieta oskarża o coś naszego bohatera, po czym w panice wypada z balkonu. Nie mamy czasu zastanawiać się, o co chodziło, bo z każdej strony dostajemy ostrzał od łuczników. Z pomocą przychodzi nam sam władca Olimpu, bóg wszystkich bogów i szef wszystkich szefów, który wręcza nam pioruny.
I offer you the power of
Swoją drogą zestawienie słów Power i ZUS nigdy już nie będzie kojarzyło ci się dobrze, jeśli prowadzisz działalność gospodarczą. Na szczęście Kratos prowadzi tylko oblężenie Aten pod przykrywką ich ratowania. Najpierw zabija łuczników, zgarnia orby, a potem razi piorunem strażnika mostu, co pozwala mu przejść dalej. Nasz bohater dociera do świątyni wyroczni, lecz kobieta została porwana przez skurwibąki. Na miejscu spotykamy jedynie dziwnego grabarza, który radzi nam nie umierać zbyt wcześnie, bo nie nadąża z kopaniem grobów. Tajemniczo zdradza tylko, że nie jest jeszcze za późno, by uratować Ateny, a pomoc przyjdzie w najmniej spodziewanym momencie. Kratos rozprawia się z latającymi przeciwnikami, a potem ratuje wyrocznię. Ta wyjawia jedyny sposób na pokonanie boga wojny. Jest nim ukryta gdzieś na pustyni puszka Pandory. Wcześniej jednak kobieta przenika do umysłu Kratosa, co pozwala nam odczytać jego wspomnienia. Jak się okazuje, Kratos był dowódcą niewielkich oddziałów spartańskich. Mimo że jego żona i córka były przeciwko, nasz protagonista pragnął jedynie potęgi, co oddaliło go od rodziny, lecz w zamian pozwoliło mu zbudować ogromną armię. Wspomnienie zostaje przerwane, gdyż Kratos przerywa genjutsu, łapie wyrocznie za mordę i troszeczkę wyziębia ich relacje, po czym rusza prosto na pustynię zagubionych dusz. Na jego drodze staje Atena, która tylko potwierdza istnienie puszki Pandory. Co więcej, zdradza nam również jej dokładną lokalizację. Grzbiet ostatniego z tytanów, Kronosa, który został skazany przez swojego syna Zeusa na wieczną tułaczkę po pustyni z bagażem rejestrowanym do 200 ton.
Podeślę ci więcej 200 ton.
Na pustyni jest ograniczona widoczność, dlatego Kratuch musi kierować się syrenim śpiewem. Nie byłby oczywiście sobą, gdyby zostawił je później przy życiu. Potem dmie w wielki róg, co rozstępuje burzę piaskową i zwraca uwagę samego Kronosa. Nasz bohater wybija się na jego plecach niczym prankster na plecach kolegi, któremu parę dni wcześniej podawał rękę, po czym wdrapuje się na świątynię Pandory, by odnaleźć puszkę. W międzyczasie pojawia się kolejna z bogiń, Artemida, i wręcza Kratosowi najlepszą broń. Miecz, którym zabito Tytana. By odblokować ostatnią drogę, Kratos otwiera grobowiec i epicko urywa Umrzykowi głowę. W tej miejscówie czeka nas najnudniejsza zagadka z łączeniem światła, dlatego troszkę przyspieszymy czas. Wspomnę jedynie, że po drodze szukamy muz dla morskiego boga Posejdona, a później wykonujemy challenge Hadesa, boga podziemi, po którym dostajemy ostatnią moc, czyli armię dusz. Na pożegnanie Hades życzy nam powodzenia w walce z Aresem, co jasno daje nam do zrozumienia, że Bóg wojny wadzi każdemu innemu greckiemu bogowi. Lecz z jakiegoś powodu sami nie chcą oficjalnie wystąpić przeciwko niemu, więc każdy z nich po cichu kibicuje Kratosowi. Nasz protagonista dostaje się do kanałów, gdzie widzi martwe ciała ludzi, którym nie udało się zdobyć puszki Pandory. Wywołują one kolejne wspomnienia, które coraz bardziej rozjaśniają nam sytuację Kratosa. Podczas jednej z ostatnich bitew z barbarzyńcami Spartanie obskakują srogi wpierdol, że nawet sam Kratos za moment może stracić głowę. W ostatniej chwili wzywa on Aresa i ofiaruje mu swoje życie w zamian za pozbycie się barbarzyńców. Bóg wojny zstępuje z niebios i czyni Kratosa nadludzko silnym, jednocześnie wpalając mu w skórę ostrza chaosu, które przywlókł jeden z jego podwładnych, Skurwibąk. Po skończonych wyzwaniach Kratos zabija wielkiego strażnika Minotaura, po czym dostaje się na szczyt świątyni Pandory i spotyka Harpię. Znaczy Skurwibąka, który na specjalne polecenie Aresa przyfrunął niegdyś z ostrzami chaosu. Nasz protagonista zuchwale każe mu jedynie uciekać i poinformować Aresa, że już niedługo będzie on gotowy, by stawić mu czoła. To był oczywiście wielki błąd, bo gdy tylko Kratos dostaje się do puszki Pandory, wtedy sam Ares krzyżuje mu plany. Łapie za wielkiego pala i rzuca nim przez całe Ateny, idealnie trafiając Kratosa i przebijając go na wylot. Pojawiają się też skurwibąki, które kradną puszkę, a Kratos odchodzi do Hadesu.
czyli mitologicznej krainy umarłych. Spadając wprost w odmęty rzeki Styx, łapie się szczęściarza, który był jego pierwszą ofiarą w normalnym świecie. Chyba domyślacie się, co się stało potem.
Zajebałbym ci, kurwa, w normalnej sytuacji mordę bym ci rozbił.
Gdzie mam wejść? Kurwa, nawet tam byś nie dobiegł, ty pusty palancie, kurwa!
Chwilę przed śmiercią Kratosa dostajemy jeszcze wyjaśnienie, dlaczego tak bardzo nienawidzi on Aresa i czemu za wszelką cenę chce się zemścić. Otóż od momentu walki z barbarzyńcami, gdzie ofiarował on swoje życie bogowi wojny, staje się bezlitosną maszynką do zabijania. Podczas napadania na jedną ze świątyń Kratos dostaje ostrzeżenie od wyroczni, które ignoruje. W amoku podczas zamieniania budynków zgliszcza, gdzie wokół unosi się sporo kurzu i piasku, które ograniczały widoczność, podczas mordowania wszystkich na swojej drodze okazuje się, że w świątyni przebywa również jego kobieta i dziecko. Ares zakładał, że rodzina Kratosa jest jego jedynym hamulcem i teraz stanie się on w pełni posłusznym i bezwzględnym wysłannikiem wojny. Boski plan niekoniecznie idzie zgodnie z założeniem, bo po zabiciu swoich bliskich Kratos cuci się z berserku i poprzysięga znaleźć sposób, by zemścić się na bogu wojny. Haniebne czyny, jakich dopuścił się nasz protagonista, zostawiają jednak ślady w postaci klątwy ducha Sparty. Prochy jego bliskich permanentnie wtapiają się w pigment jego skóry, co czyni go najbardziej wydzieranym Spartaninem stąpającym po ziemi, a właściwie obecnie po Hadesie. W końcu jednak dostaje się do wymiaru ludzi poprzez tajemniczego grabarza w przebraniu, który dokopał się do krainy umarłych. Kratos jest mocno zdziwiony, na co grabarz reaguje słowami, że nie tylko Atena nad nim czuwa, a właściwie to, że Atena nie jest jedynym bogiem, który nad nim czuwa, co mocno sugeruje, że pod grabarza podszywa się ktoś znacznie potężniejszy. Póki co jednak Kratuch pędzi na spotkanie z bogiem wojny. Ten dzierży puszkę Pandory i jest trochę zajęty wykrzykiwaniem w niebiosy swoich żali i pretensji dotyczących nietraktowania go na równi z innymi bogami olimpijskimi. Kratos rzuca piorunem Zeusa i strąca puszkę, po czym staje do walki z bogiem jak równy z równym. Niestety Ares przechyla szalę na swoją stronę i przenosi go w miejsce jego największej życiowej porażki. W miejsce, gdzie dokonał mordu na swojej żonie i córce. Bóg wojny obnaża Kratosa z wszystkich jego dotychczasowych mocy. Wyrywa mu nawet z ciała ostrza chaosu i po raz kolejny każe przechodzić przez piekło, które jest dużo mroczniejszym doznaniem niż to hadesowe, bo po raz kolejny wizualizuje zabójstwo jego rodziny. Gdy wszystko wydawało się już stracone, pozbawiony mocy Kratos sięga po miecz Ateny i zadaje Aresowi ostateczny cios, tym samym stając się pierwszym typkiem, który pokonał Boga. Zaraz po nim był pewien białowłosy wiedźmin gamblujący z Gunterem Odimem, ale o tym w innym filmie.
Tu kurwa, tutaj!
Po wszystkim Kratos prosi Atenę, by ta wymazała mu pamięć, na co bogini jedynie przebacza mu jego grzechy, mówiąc, że bogowie mają co do niego inne plany. Męczony strasznymi flashbackami Kratos wspina się na szczyt Olimpu, gdzie ma miejsce kontynuacja prologu. Nasz protagonista rzuca się w przepaść, by śmierć dała upust jego szaleńczym wizjom. Jednak jak wcześniej wspomniała Atena, to nie jest czas i miejsce na zakończenie przygody Kratucha, bo tak się złożyło, że w Panteonie zwolnił się slot dla boga wojny.
Kratos zasiada w Panteonie, lecz nie może poradzić sobie z własną przeszłością. W dodatku nachodzą go jakieś dziwne projekcje związane z jego matką, przebywającą w świątyni Posejdona. Ma pretensje do Ateny, że ta nie zrobiła wszystkiego, co w jej mocy, dlatego też, by zaznać ukojenia, wyrusza do świątyni w Atlantydzie. Podobnie jak w jedynce na samym starcie mamy walkę z morskim potworem, w tym przypadku ze Scyllą, postrachem żeglarzy. A potem w świątyni spotykamy własną matkę Kalisto, która wyjawia nam tajemnicę dotyczącą niejakiego Deimosa, brata naszego protagonisty, który rzekomo został zabity w dzieciństwie. Rzeczywistość jest jednak inna, bo matka twierdzi, że to ojciec Kratosa nie chciał, by ten poznał prawdę, a Deimos został zabrany do Królestwa Śmierci, gdzie cierpi te wieczne katusze niczym Wac Toja. Kratos jest wściekły i zadaje matce egzystencjonalne pytanie rodem z Gwiezdnych Wojen.
Kto jest mym ojcem?
Kalisto wyjawia tajemnicę, którą słyszy jedynie Kratos. Każdy fan serii doskonale wie, kim jest jego ojciec, ale póki co nie będę jeszcze tego mówił na głos. W każdym razie po złamaniu zakazu Kalisto zamienia się w potwora i Kratos zmuszony jest ją zabić. Nasz protagonista dochodzi do wniosku, że wszystkie okropne rzeczy, które go spotykają, są zaplanowane przez podstępnych bogów, co rysuje nam tło do kolejnych części God of War'a. Kratos rusza do templa w Sparcie, by dowiedzieć się więcej o bracie. Po drodze znajduje oko cyklonu, które daje mu nową moc, a później zabity kolos dropi zgubę Tery, co pozwala Kratuchowi podpalić ostrze Ateny i niszczyć pancerze i stalowe obiekty. Ostrze Ateny, bo jak wiadomo ostrza dane mu przez Aresa w jedynce zostały przez niego z powrotem zabrane. Niosąca zniszczenie walka ze Scyllą i łamanie obiektów trzymających Atlantydę nad poziomem wody w końcu powoduje jej zatonięcie. To na wypadek, jakbyście zastanawiali się, dlaczego dziś nazywana jest podwodnym królestwem. Kratos kolejny raz zwraca się do posągu Ateny, jedynej bogini, która relatywnie trzymała jego stronę. Oskarża ją o kłamstwa i manipulacje związane chociażby z jego bratem, po czym niszczy jej posąg. Docieramy do Krety, a właściwie do jej stolicy Heraklionu, miasta nazwanego tak na cześć Herkulesa. Spotykamy tam dobrze znanego nam z jedynki grabarza, który to pomógł nam wydostać się z Hadesu. Tym razem nie jest on tak przyjaźnie nastawiony. Nazywa nas głupcem i odradza szukanie Deimosa. Zmierzamy do Sparty, gdzie w górach spotykamy córkę śmierci Erynię, która zabija jednego ze Spartiatów strzegących bram miasta. Kobieta zdradza Kratosowi, że dusza i krew Deimosa należy teraz do jej ojca Thanatosa, czyli boga śmierci. Po długiej walce zwieńczonej zwycięstwem lądujemy w samym centrum Sparty, a dokładniej w Morence, gdzie jesteśmy witani jak na lorda przystało.
Cipka.
Przechadzając się jedną z ulic, Kratos widzi dwójkę dzieciaków trenujących ze sobą. Ten widok powoduje flashback. Kratos przenosi się do swojego treningu z bratem. Nasz protagonista wygrywa i pomaga Deimosowi wstać. Lecz nagle zjawiają się bogowie obawiający się przepowiedni mówiącej o tym, że to nie zemsta tytanów, a zwykły śmiertelnik spowoduje zagładę Olimpu. Dowiadujemy się, że jedną z postaci jest Atena, gdyż drugi z bogów zwraca się do niej po imieniu, a sądząc po konturach zbroi możemy domyślić się jedynie, że drugim czarnym charakterem był Ares. Bogowie, widząc naznaczonego krwią Aresa Deimosa, mylnie biorą go za chłopca z przepowiedni, natomiast jak się później okazuje, to właśnie Kratos jeszcze bez charakterystycznego czerwonego paska na ciele stanie się bogobójcą. Młody bohater usiłuje jeszcze ratować brata, lecz Ares rozcina mu tylko łuk i zostawia bliznę.
Najwidoczniej tylko Atenie jest przykro z powodu rozkazu, jaki dał im Zeus i wyraża skruchę, po czym znika. Kratos schodzi do lochów, gdzie walczy z lwem z Pireusu, a później pojawia się w górach Lakonii, zatem dość płynnie i lakonicznie przechodzimy do świątyni Aresa, gdzie Spartanie burzą jego pomnik z myślą zbudowania nowego na cześć Kratosa. W templu dochodzi do ciekawego spotkania. Kratos uświadamia sobie, że stał się dokładnie tym, czego w młodości nienawidził. Nawet jego duch z przeszłości zaczyna po nim jechać, a ten rozbija go o lustro i wyciąga z niego czaszkę Kery, czyli klucz do świątyni Thanatosa. Kratos biegnie uratować brata. Po drodze spotyka jeszcze Spartanina, który wręcza mu broń z dzieciństwa, którą przez cały ten czas się opiekował. Jest ona swego rodzaju substytutem piorunów Zeusa z jedynki. Cały czas zmierzamy do świątyni Thanatosa, po drodze napotykając samego legendarnego Sentino.
Mordo, król jest jeden, król Sentino. Tylko król Sentino.
Za sprawą przekornego satyra Sikariosa, który spełnia życzenie, tak naprawdę miał na imię Silenius, ale nieważne, skąpy król Midas pragnący jedynie złota zaczyna zamieniać wszystko w golda, co staje się jego przekleństwem, gdyż pewnego razu dotyka on swojej córki. Można powiedzieć, że to był naprawdę zły dotyk. Midas odchodzi od zmysłów i wydaje mu się, że jest w Hadesie. Chce dotknąć rzeki Styx, lecz tak naprawdę dotyka cieknącej lawy i powoduje jej zastygnięcie, co umożliwia Kratosowi przejście. W końcu wracamy do Atlantydy, a potem aktywujemy posągi strzegące wejścia do czyśćca. Zabijamy potępionych, którzy wchodzą nam w drogę, aż w końcu docieramy do wrót krainy śmierci Thanatosa. Za pomocą czaszki Kery otwieramy bramę. Królestwo Śmierci znajduje się poza zasięgiem bogów i tytanów. Istniało na długo przed nimi i nie ma z nimi żadnych korelacji. Dlatego przynajmniej tutaj Kratos może nie czuć się manipulowany przez olimpijczyków. To oczywiście taki żart, bo za chwilę stajemy face to face z bratem umieszczonym tutaj przez bogów. Deimos ma pretensje do Kratosa, że ten przez tyle lat przyzwalał na jego cierpienie. Nie miał natomiast pojęcia, że Kratuch nie wiedział, co się z nim stało i czy w ogóle przeżył. Po uprowadzeniu Deimosa Kalisto wmówiła drugiemu łysemu synowi, że jego brat zginął. Duch Sparty, by o nim nie zapomnieć, tatuuje sobie bliźniaczo podobny czerwony symbol, tym samym stając się naznaczonym, o którym mówiła przepowiednia. Rozzłoszczony Deimos zaczyna szarżować, ale Kratos nie reaguje i tylko przyjmuje ciosy. W końcu pojawia się sam Thanatos i w akcie zemsty za zabicie Erynie zrzuca Deimosa z urwiska samobójców. W ostatniej chwili chwyta go nasz protagonista i dochodzi do ckliwego pojednania. Kratuch oddaje bratu broń Sparty, by ten mógł walczyć u jego boku z bogiem śmierci. Podczas ostatecznego pojedynku Thanatos potwierdza jedynie coś, czego domyślaliśmy się od początku, a mianowicie pomylenie braci podczas porwania. To oczywiście Kratos, a nie Deimos według wyroczni będzie zagładą Olimpu, no i jak się okazuje również pogromcą Thanatosa. Niestety podczas walki Deimos przyjmuje zmasowany damage, co daje kres jego istnieniu. Kratos zabiera jego ciało na szczyt, gdzie znowu pojawia się tajemniczy grabarz, który jakby przewidział, co się stanie i wykopał Deimosowi grób. Nasz protagonista zbliża się do urwiska samobójców i zadaje bogom pytanie, do czego to wszystko prowadzi i kim on staje się przez te wszystkie wydarzenia. Na jego pytanie z dziwnym przekąsem odpowiada jedynie grabarz. Według niego Kratos staje się śmiercią i zniszczeniem. Podobnie jak w jedynce rozważa on rzucić się w przepaść, lecz tym razem podejmuje inną decyzję. Pojawia się Atena, która oznajmia, że wyzbył się wszystkich ludzkich cech i gotowy jest stać się bogiem z prawdziwego zdarzenia. Spartiata nie chce już jej ufać i obiecuje zemstę na Olimpie, czyli dzieje się dokładnie to, o czym mówiła przepowiednia.
Nasz protagonista odchodzi, a Atena prosi go o przebaczenie, przy okazji nazywając go bratem, co oznacza, że Kalisto przed śmiercią powiedziała Kratosowi, że jego ojcem jest sam Zeus.